Wyjmujemy Samsunga Galaxy S dwa. Telefon w pierwszym kontakcie sprawia wrażenia dosyć dobre. Jest wykonany z plastiku, ale to plastik wysokiej jakości. Jedyne zastrzeżenia możemy mieć do tylnej klapki pokrywy baterii. Jest wykonana z cienkiego tworzywa i może wzbudzać podejrzenia, że będzie zniszczona. Poza tym, jak widzimy, telefon jest dosyć cienki i smukły. Zawartość pudełka nie różni się niczym od tej, którą znajdziemy w Samsungu Galaxy S. Wyposażenie jest to samo. Skromna instrukcja, kabel do transmisji danych z komputerem, ładowarka sieciowa, bateria litowo-jonowa o pojemności tysiąc sześćset pięćdziesiąt miliamperogodzin oraz słuchawki z gumowymi nausznikami. Tak wygląda cały zestaw Galaxy S dwa. Teraz będziemy składać to wszystko do kupy. Na początek karta SIM i karta pamięci mikro, micro S D. Tu warto wspomnieć, że Samsung Galaxy S jeden mm, ma kartę pamięci ukrytą z boku, umieszczoną z boku, nie trzeba wyjmować baterii. Tutaj niestety trzeba wyjąć baterię, czyli zresetować telefon, żeby wyciągnąć kartę pamięci. Już mamy złożoną całość. W następnym materiale wideo pokażemy kilka porównań z innymi smartfonami. Dziękuję i zapraszam.